Stać.
Możesz iść szybciej, niż nie jeden chciałby biec, a możesz mieć wszystko. No, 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 no możesz iść szybciej, niż nie jeden chciałby biec, a możesz tak, a tak po prostu znów zapomnieć się. Nowy dzień zawsze daje nowe życie. Słuchaj, no, no, no.
Przyszedł czas się pożegnać. Dziękujemy Państwu za dzisiejsze spotkanie i wszystkie piękne życzenia, które mogliśmy przekazać.
A już za chwilę zapraszamy do programu Do Odpowiedzi. A naszym gościem będzie pan Jan Jodko, założyciel zespołu Stare Jary.
A na sam koniec chcemy jeszcze tylko przypomnieć, że życzenia do naszego programu można przysłać również pocztą na adres TVP Wilno, Naugarduko 76.
A w Wilnie można wrzucić je do tej skrzynki, która znajduje się w Domu Kultury Polskiej. Do zobaczenia za tydzień. Co chcesz powiedzieć na przywitanie?
Na powitaniu? No oczywiście, że witam wszystkich. Dzień dobry. Miło was widzieć.
Jaka lektura szkolna kojarzy ci się z dzieciństwem?
Moja ulubiona lektura tematy historyczne. Do dnia dzisiejszego uwielbiam historię.
Jakie jest twoje ulubione polskie słowo?
Polskie słowo. Bóg, honor i moja mała ojczyzna, Wileńszczyzna.
Jaką melodię często nucisz?
A co mi do głowy przyjdzie?
Czego się wstydzisz?
Oj, wstydzę się bardzo dużo czego. Swoich błędów.
Jaką pierwszą rzecz robisz po przebudzeniu?
Poziewam jeszcze raz głęboko, głęboko i myślę, może jeszcze tak z pół godzinki.
Twoja ulubiona część ciała?
Nogi.
Ja ich lubię, te nogi, bo jak idę do lasu po grzyby, to mówię zawsze, przestańcie boleć.
Gdybyś mógł powiedzieć coś ludziom w przyszłości, to co byś im powiedział?
W przyszłości. I ja chciałbym powiedzieć, żeby na przyszłość, żeby kwitły sady, żeby był zielony las, żeby były łąki.